Jedziemy na razie powoli z nogi na nogę. Delikatnie próbujemy sobie podnieść ciśnienie. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ostatnie ręce, góra. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I ręce duże koła przód. Raz, 2, 3, 4, 5. Delikatnie, jeżeli nie możecie skakać, przechodzić sobie tylko z nogi na nogę. Ktoś zamawiał futrzaka, przyszedł. I do tego dodajemy ręce. Powolutku. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ostatni, same przedramiona. Raz, 2, 3. Pamiętajcie, żeby nie pozwalać łokciom opaść, żeby nie było tego. Łokcie i ramiona mają być w jednej linii. 4, 5, 6, 7, 8. Jedziemy z bioderkiem. Noga jest lekko u góry. Jeżeli macie mocne problemy tutaj z równowagą, to można się delikatnie oprzeć palcami, ale pamiętamy o tym, żeby nie podciągać biodra do góry. Biodro jest cały czas na dole. Idziemy na zewnątrz. Wracamy. Nie ciągniemy tego biodra ze sobą. Tu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I teraz przez tył do przodu. Raz, też bez bioderka. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Druga strona tak samo. Raz, wróć. 2. Jak mamy problem z równowagą, stopą po ziemi. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Szeroko. Nogi, otwieramy stopy na zewnątrz. I tutaj pamiętajcie o tym, żeby nie opadał mały palec do środka, nie? Żeby nie było tego. Cała stopa jest przyklejona. Mały palec też jest wklejony w matę. Będziemy zginać jedno kolano, drugie kolano, ale poślad w siebie i mocno kolano za siebie, tak żeby tu się wszystko tworzyło. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teraz dziewczyny, noga i chłopaki, przepraszam, noga delikatnie na półpalec i będziemy się skręcać do przodu, odkręcać na zewnątrz. Druga noga to samo, na półpalec. Skręcamy się do przodu, odkręcamy się na zewnątrz. Nie za szeroki rozkrok, żebyście się zmieściły. Otwieramy biodro, zamykamy biodro. 2. Jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ostatni. Mamy prawą nogę z przodu, lewą nogę z tyłu, zamknięte biodro. Podciągnijcie się chwilę wyżej, zginamy kolano, kładziemy stopę. Jeszcze tylko lekko przesunę, żeby nie było mnie widać. Teraz noga prawa prosta, bioderka razem, brzuch, ramiona, pamiętajcie, żeby były nad biodrami, żeby nie robić tego już od razu. I tak jakbyśmy ktoś nas tutaj podwiesił na haku, schodzimy do dołu i idziemy do góry. Pamiętam, żeby to kolano nam się nie otworzyło w tą stronę, tylko kolano nad kostkę. Raz, wróć. 2, wróć. 3, góra. 4, góra. 5, góra. 6, góra. 7, góra. 8, góra. Teraz możemy sobie podłożyć ręce. Podwijamy nogę, która jest z przodu, ale nie tu do dołu, tylko wyciągamy ją delikatnie z przodu.
I zamykamy biodro, tak żeby udo swoim przodem leżało na ziemi, żeby nie było tego, nie? Tutaj. I delikatnie schodzimy na łokciach do dołu. Powinniśmy czuć w zgiętej nodze poślad. 4, 3, 2. Ostatni przez centrum. Powoli na drugą nogę. Teraz lewa noga będzie, uwaga, ustawiam się. Lewa noga będzie z przodu. I idziemy. Tak jakby nas ktoś, jakbyśmy się czegoś trzymały tutaj twardego rękami. Schodzimy w dół. Wychodzimy do góry. Pamiętamy o tym, żeby były pozakręcone biodra. Dziękuję, Nowy, że okłaczyłeś całą matę tak, żebym ja teraz miała całe białe spodnie. To było bardzo miłe. Czujemy Twoją obecność. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Podwijamy, moi drodzy, znowu nogę, która jest z przodu. Wyszło nam piękne słońce, skończył się Merkury. Świat staje się już od razu lepszy. Pamiętamy, noga lekko do przodu, wychodzimy na łokcie. 4, 3, 2. Ostatni. Podnosimy się do góry, podciągamy ręce. Przepraszam za moje leginsy. Hopie. I teraz wyciągamy nogi do przodu. Łapiemy się pod kolanami. I teraz schodzimy na miednicy w dół. Wychodzimy na fleksie do góry. Jeżeli jest to już dla Was za łatwe, prostujemy nogi i robimy to samo bujanie miednicą z prostymi nogami. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ostatnie, wysoko. Ręce do góry i przez górę. Mocno robimy skłon do stóp. Ważne, żeby były proste plecy. Podnosimy się do góry. I jeszcze raz. Tak jakbyście próbowały coś ścisnąć łopatka. Góra. 2. Góra. 3. Góra. 4. Góra. 5. Góra. 6. Góra. 7. Góra. 8. Góra. Elegancko. Jesteśmy już trochę rozgrzeni, możemy sobie przejść do głowy. Możecie sobie usiąść po siadzie skrzyżnym. I teraz, co jest ważnego w głowie? W głowie jest na przykład to, że my mamy całą głowę jakby i całą twarz w mięśniach, które potem nam wpływają na całą resztę, czyli wszystko to, co jest poniżej, bo jak sobie zaraz zobaczycie, jak na przykład żwacza i tutaj te mięśnie w policzkach wpływają na to, jak nam się spina szyja, ale zaczynamy sobie od samego szczytu, czyli od czepca. Czepiec to jest początek tylnej taśmy, czyli wszystkiego, co mamy tutaj z tyłu, co idzie nam do skłonów, nie? No, więc zaczynamy od tego, żeby sobie to uruchomić. Jak ktoś dba o włosy, to też się przyda, bo to ukrwimy całą tą zarośniętą włosami część na głowie. Czyli wkładamy sobie delikatnie ręce we włosy i próbujemy maksymalnie przycisnąć skórę na głowie i ją zmobilizować, czyli ją przesunąć przód, tył na czaszce. I to samo. Im wyżej, tym prawdopodobniej ta skóra nam może trochę trudniej chodzić. Genialna rzecz w momencie, jak mamy na przykład napięciowe bóle głowy, nie? Bo one też się często biorą ze zbyt napiętego czepca, więc delikatnie próbujemy sobie tą skórę na głowie rozruszać tak, żeby była mobilna. Im bardziej będziecie schodzić niżej tutaj przy skroniach, tym bardziej będziecie czuli, co się dzieje na przykład z napięciem w policzkach. Możemy sobie tym automasażem też tutaj wymasować okolice uszu, I jak sobie przyłożycie do góry tutaj szczytu uszu palce i przesuniecie trochę przód tył, to też poczujecie, jak tutaj wszystko się luzuje na dole przy policzkach. Dlaczego? Dlatego, że my jesteśmy całością i rozciąganie poszczególnego mięśnia po to, żeby jakiś efekt uzyskać, jest bardzo, bardzo trudne. Znaczy bardzo bezsensowne, może nawet nie, że trudne. Ale trzeba wyluzować wszystko. Tak samo jak tak na dobrą sprawę stretching jest pozbywaniem się też napięcia z ciała. Co z tego, że my będziemy rozciągać, dajmy na to szyję i klatę, jak będziemy mieć tutaj wszystko pospinane, nie? To jest bardzo ciężko wtedy. Dobra, czujecie w ogóle taką śmieszną ulgę w twarzy po tym takim automasażu głowy? Dobra, to jedziemy dalej. Rozruszamy sobie trochę szyję. Czyli idziemy na prawo, centrum, na lewo, centrum. 8, centrum, 7, centrum, 6, centrum, 5, centrum, 4, centrum, 3, centrum, 2, centrum, ostatni centrum. Teraz, moi drodzy, na tą samą stronę głowa do ucha, ale opuszczamy na maksa to ramię. I wracamy. I jeszcze raz. Chwilę przytrzymujemy. Wracamy. 2. Wróć. 3. Wróć. 4. Góra. Góra. 2. Góra. Ostatni. Teraz ręka, która jest po stronie barku przeciwnego do głowy, to już się zaczyna robić choreografia, przechodzi dołem między łopatki, a my sobie tutaj bierzemy dwa palce i uwaga, bo ten ruch jest ważny. I nie punktujemy, tylko delikatnie jedziemy, rozrabiamy. To wszystko, jak sobie przejdziecie ręką po szyi, to poczujecie te mięśnie, które wam tutaj wyszły i które wymagają tego, żeby je wymasować. Więc delikatnie uciskamy. Jak czujecie jakiś punkt spustowy, niż o punktach spustowych więcej jutro, bo się będziemy rolować, to sobie w nim zostajemy i przechodzimy sobie od razu tutaj na tą tylną część jakby ramienia.
Delikatnie. I jeszcze raz to samo. To są takie miejsca, które też się nam lubią spinać od stresu, więc jak macie mocno stresujący dzień i chłop was wnerwia, albo baba, albo szef, albo pracownicy, albo wszyscy, to można sobie zrobić właśnie taki chwilę automasażu, żeby to delikatnie puściło. Druga strona, moi drodzy, to samo. Na ramię i górę. No i pamiętam, żeby nie iść całą klatą. 2, góra. 3, góra. 4, góra. 5, góra. 6, góra. 7, góra. 8, góra. I teraz bierzemy rękę za plecy, dwa palce, jedziemy w stronę barku. Delikatnie. Jeszcze raz. Ostatni. I teraz, moi drodzy, uwaga, bo to będzie do skumania. Robimy sobie dwie elki. Palec wskazujący i kciuk w elkę. Przykładamy jeden do drugiego, tak żeby kciuk zasłonił palec wskazujący, a palec wskazujący kciuk i dłońmi pyk jakby do ekranu. Teraz przyciskamy delikatnie skórę na szyi tymi palcami. Nie? Robimy sobie taki naszyjnik. I teraz przez dół wyciągamy się do boku i powinniśmy czuć to aż w policzku. Przez dół wyciągamy się do boku. Jeszcze 4. Chwilę przytrzymujemy. 3, 2 Ostatni. Git. Czujemy, że tutaj wszystko się zrelaksowało? No, dobra. Ustawiamy się teraz. Nie zmieniamy pozycji, splatamy ręce z tyłu. I zobaczcie, co się dzieje z waszymi ramionami. Czy to nie ma tego? Jak jest to, to próbujemy delikatnie cofnąć i wrócić. Cofnąć i wrócić. Cofnąć i wrócić. 8, wróć. 7, wróć. 6, wróć. 5, wróć. 4, 3, 2. Ostatni. Cofamy jak najbardziej barki do tyłu i teraz tylko próbujemy podnieść ręce i wrócić. 2, wróć. 3, wróć. 4, wróć. Tyle, ile możemy bez tego, nie? Bo tu nic nie pracuje. Musi iść do tyłu. 3, 2. Ostatni. Przytrzymujemy tak wysoko, jak damy radę. 4, 3, 2. Elegancko. Wstrząśnijcie trochę ręce. I teraz ręka przez górę. Łapiemy za łokieć i próbujemy ją jak najbardziej wciągnąć za głowę. Tylko nie tu. Proste plecy i tylko wciągamy. 4, 3, 2, 1. Odłóż, druga ręka to samo. Przez górę. 4, 3, 2. Odłóż. Super. Przechodzimy na kolana i na dłonie. Pamiętajcie, kolana tam, gdzie biodra, żeby nie było tego, bo to są pompki. Dłonie tam, gdzie barki, ale nie idziemy w przeprost, nie idziemy w to, nie? Delikatnie na zewnątrz i teraz mocno koci grzbiet i wychodzimy do przodu. Patrzymy w sufit, jeszcze czujemy, jak się szyja naciąga. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I teraz wyciągamy ręce do przodu i próbujemy delikatnie zaokrąglając plecy zejść jak najniżej, tak żeby poczuły łopatki. Znaczy nie zaokrąglamy pleców tu, tylko jakby w odcinku lędźwiowym, żeby nie było od razu tego, tylko na początku, żeby poszło bardziej z barków. I chwilę oddychamy. Powinniście czuć tutaj od wewnętrznej strony ręki to. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. Schodzimy do tyłu na stopy. Łapiemy dłonie w pięść
I ręce idą na kark. I relaksujemy barki. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7,
8. Ostatnie ćwiczenie. Łapiemy się w tej pozycji. Przesunę się tak, żeby mnie komentarze nie zasłaniał. Łapiemy się w tej pozycji zapięty.
Kładziemy głowę na czoło. Wyciągamy się, podnosimy poślad do góry i wracamy. 2. Wróć. 3. Wróć. 4. Wróć. 5. Wróć. 6. Wróć. 7. Wróć. 8. Wróć. Powoli się podnosimy.